W internecie pojawiła się lista aktualizacji na kilka nadchodzących miesięcy i podobno została ona potwierdzona. Otrzymaliśmy ogrom informacji na temat współpracy Fortnite'a z FNAFem i wiemy, co może trafić do gry z tej okazji i mamy sporo nowości. Cześć wszystkim, z tej strony nie kto inny, Kod Miigao i witam was na odcinku ze współpracy Fortnite'a i FNAFa. Zanim jednak przejdziemy do tych informacji, to teraz na ekranie macie zwycięzcę tego wczorajszego konkursu, a jeżeli dzisiaj chcecie wygrać prezent za trzysta fałdolców, to zostawcie teraz łapeczkę do góry, suba z dzwonem i kod kicia tak jak te kozaki i nie zapomnijcie o komentarzu z nickiem. A i widzowie, chciałbym dodać, że już dzisiaj wyjeżdżam na cały weekend i wracam dopiero w niedzielę i z tej okazji już o godzinie jedenastej odbędzie się dzisiaj live, czyli za godzinę, a jego premiera jest już na YouTubie, link do niej macie w opisie i kolejny live będzie dopiero w niedzielę, no i pamiętajcie, że filmy i shortsy będą każdego dnia, tak jak zawsze. No i tak, moi kochani, jak każdy z was bardzo dobrze wie, Fortnite jest chyba jedyną grą na rynku, która wprowadza aktualizacje co średnio dwa tygodnie, a przy nich dodaje nam ogrom zmian i nowości i co ciekawe, to nie koniec takich aktualizacji. W internecie w ostatnich dniach została opublikowana lista, która przedstawia wszystkie nadchodzące aktualizacje, jakie trafią do Fortnite'a oraz co ciekawe daty, w których trafią one do gry, a cały ten temat został nam podany przez leakera Shinę. Jego post macie widoczny teraz na ekranie i możemy się z niego dowiedzieć potwierdzone przerwy techniczne na kolejne miesiące, a dalej mamy listę ośmiu aktualizacji, które zostaną wprowadzone do Fortnite'a w tym obecnym, jak i co ciekawe kolejnym sezonie Marvela. Między innymi wiemy z niej, że za tydzień do gry trafi aktualizacja, o czym mówiłem wam już ostatnio, a kolejna trafi dopiero dwudziestego trzeciego lipca, czyli prawie na koniec sezonu i zaraz po niej szóstego sierpnia do gry trafi ostatnia aktualizacja sezonu trzeciego. Kolejne aktualizacje to aktualizacja nowego sezonu i potem są zaplanowane na czwartego września i jest to pierwszy update sezonu czwartego, a kolejne są siedemnastego września, pierwszego i piętnastego października i wychodziłoby na to, że kolejny sezon czwarty zakończy się w okolicach końcówki października. Pamiętajcie, o czym wspomina również sam leaker, że aktualizacje te mogą się lekko zmienić pod względem dat, ale dodaje on, że nieznacznie, czyli mowa tutaj o takich maksymalnie dwudniowych różnicach między tym, co zostało podane w jego poście na Twitterze. Teraz jednak przejdziemy sobie do kolejnego tematu, który dotyczy współpracy, jaka może trafić do Fortnite'a i spokojnie mogę powiedzieć, że jest to jedna z najbardziej wyczekiwanych współprac przez graczy, a chodzi tutaj oczywiście o współpracę z FNAFem. Tak dokładnie, kochani, w internecie właśnie pojawiły się informacje na temat takiej współpracy, a cały ten temat został nam podany przez dosłownie wszystkich leakerów na Twitterze, a cały temat rozpoczął się od pewnego postu konta FNAFa na Twitterze.
dziewiętnastego czerwca po południu oficjalne konto FNAFa na Twitterze napisało, jak obiecaliśmy, oto nasz plan na miesiąc sierpień i mamy tam między innymi premierę dwóch pełnych wersji gry, różne zapowiedzi i jest tam wzmianka o zwiastunie współpracy. Zapowiedź współpracy według ich daty jest zaplanowana na szóstego sierpnia i jeżeli cofniemy się do pierwszego tematu, jakiego sobie dzisiaj omawialiśmy w filmie, to dowiemy się, że dokładnie tego samego dnia do Fortnite'a trafi ostatnia aktualizacja obecnego nam sezonu. Skoro tego dnia do gry trafi aktualizacja, a oficjalne konto FNAFa na Twitterze podało nam, że tego dnia ma zostać udostępniona zapowiedź współpracy, to wprost można pomyśleć, że jest to zapowiedź współpracy pomiędzy FNAFem i oczywiście Fortnite'em. Cały ten temat podali nam również likerzy na Twitterze, o czym mówiłem wam chwilkę temu i wspomnieli nam o dokładnie tym samym, o czym mówiłem wam tutaj, a żeby to było mało, przypomnieli nam ostatnie informacje, jakie pojawiły się o tej współpracy. Między innymi jakiś czas temu Fnaf był wymieniony na ankietach Fortnite'a z możliwymi współpracami do zrealizowania, a skoro była to współpraca na liście, to jeszcze bardziej potwierdza nam się to, że zapowiedź, o której jest tutaj mowa, dotyczy tego Fortnite'a. Teraz jednak warto wspomnieć, co zostanie wprowadzone do Fortnite'a z tej okazji i tutaj nowości może być naprawdę bardzo dużo, ale też nie liczyłbym na to, że będzie to większa współpraca niż ta, która trafi na event lata, czyli ta z piratami. Pierwsza rzecz, której możemy się spodziewać z tej okazji, to nic innego jak kluczowe postacie z FNAFa i teraz w tle macie przedstawione wszystkie, które tam są dostępne i dodam, że nie wszystkie z nich trafią do gry, tylko jak już to kilka pojedynczych. Poza tym możemy spodziewać się, że na wyspie pojawią się jakieś pojedyncze zmiany z tej okazji, takie jak nowe przedmioty, dekoracje czy nawet jakieś specjalne mini lokalizacje, gdzie znajdziemy sobie takie postacie i będziemy mogli sobie z nimi porozmawiać. Żeby to było mało, na sto procent jak przy każdej wielkiej współpracy, jaka trafia do Fortnite'a, pojawią się darmowe nagrody dla graczy, czy to za jakieś specjalne zadania, czy to na jakiejś stronie i jak już to będą to takie mniejsze darmowe nagrody. Sam osobiście nie spodziewałbym się, aby Fortnite z tej okazji przygotował dla nas jakiegoś specjalnego skina czy coś w tym stylu, ale i tak nagrody powinny się jakieś pojawić i niestety ich obecnie nie znamy, ale spokojnie poznamy, gdy będzie do nich bliżej. Pamiętajcie, że Fortnite na pewno przygotuje dla nas coś, czego totalnie się nie spodziewamy, tak więc spokojnie, nowości z tej okazji będzie bardzo dużo i najważniejsze jest teraz to, aby otrzymać stuprocentowe potwierdzenie Odnośnie jej wprowadzenia. Na teraz, tak jak już mówiłem, są to teorie, które mają dużo nawiązań i mam nadzieję, że ta współpraca zostanie wprowadzona do Fortnite'a i tak jak już wspomniałem, pierwszych dokładnych informacji w tym temacie spodziewajcie się w okolicach sierpnia. Jednakże widzowie, przy temacie aktualizacji sobie pozostańmy, ponieważ poza tym, że poznaliśmy współpracę, jaka trafi przy okazji ostatniej aktualizacji obecnego sezonu, poznaliśmy jednocześnie pewną informację, która dotyczy ostatniej aktualizacji. Cały ten temat został nam podany przez leakera Shino na Twitterze, który napisał nam, że aktualizacja trzydzieści jeden zero, czyli aktualizacja sezonu czwartego, właśnie została dodana na serwery testowe i jest obecnie cały czas testowana przez twórców gry. Oznacza to jednocześnie, że wszystkie aktualizacje, jakie mają trafić do Fortnite'a w tym obecnym sezonie teraz, zostały już ukończone i czekają tak naprawdę tylko na wydanie w grze i informacja ta daje nam również znać o jednej ważnej rzeczy. A mianowicie za każdym razem, gdy aktualizacja kolejnego sezonu jest testowana, już po następnych wielkich aktualizacjach w plikach pojawiają się pierwsze rzeczy, które dotyczą kolejnego sezonu, więc niebawem spodziewajcie się małych wycieków. Oczywiście nie mówię tutaj, że wycieknie zaraz zdjęcie kolejnego sezonu, jakiś zwiastun czy może skiny karnetu, tylko chodzi tutaj o takie mniejsze wycieki, które dalej będą potwierdzały nam, jaka będzie tam tematyka i jakie nowości tam trafią. Do tej pory już poznaliśmy ogrom informacji na temat nowego sezonu, które już potwierdziły nam prawie w stu procentach, że kolejny sezon to sezon Marvela, ale więcej informacji na pewno bardziej potwierdzi ten temat, tak więc musimy sobie poczekać. A jeżeli ktokolwiek z was chce na kanale kolejne odcinki na temat współpracy pomiędzy Fortnite'em a FNAFem, to zostawcie pod tym filmem łapkę i komentarz współpraca, a nie dość, że dostaniecie wszyscy serduszka, to nagram dla was kolejny odcinek. Na sam koniec tego filmu pamiętajcie o tym, żeby zostawić pod nim łapeczkę do góry, o ile w ogóle wam się on spodobał. Pamiętajcie o subiku z dzwoneczkiem, to nie przegapicie kolejnych tak kozackich filmów i live'ów. No i nie zapomnijcie o kodziku Kicia w sklepie, tak jak te kozaki na początku, a my widzimy się już dzisiaj na live'ie wieczorem i jutro na filmie rano. Yo!